Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Dieter Lumpen. Komiks, za który odpowiada Jorge Zentner oraz Rubén Pellejero. To tak naprawdę będzie debiut na naszym polskim rynku, bo o ile tego drugiego jeszcze możemy kojarzyć z jednego tomu Corto Maltese, to ten pierwszy tak naprawdę, pomimo że już jest po siedemdziesiątce, dopiero teraz możemy zobaczyć jego pierwszą pozycję u nas. I to dzięki wydawnictwu Lost in Time. Komiks, który został wydany oczywiście w tym takim większym troszeczkę formacie, do którego myślę, że jesteśmy już przyzwyczajeni, jeśli chodzi o tego wydawcę, choć tym chyba nie największym. Natomiast widzimy, jest to całkiem spora cegiełka. dwieście sześćdziesiąt stron jakieś, bardzo ładnie wydany. Cena okładkowa to sto pięćdziesiąt złotych. Tutaj oczywiście możemy sobie przeczytać troszeczkę o tymże tytule, o naszym bohaterze i zajrzyjmy może do środka, tak jak on się prezentuje. Przede wszystkim tutaj od razu warto wspomnieć, że jest to komiks przygodowy, troszeczkę awanturniczy, w pewnym sensie też sensacyjno-kryminalny. Ja sobie tak chcę gdzieś to podciągnąć w takich, no może nie do końca noirowskich. To już jest lekko na wyrost, ale ja doszukuję się gdzieś tutaj takich rzeczy. Ale najbardziej przyznam szczerze, że ja czytając go poczułem się jak w serii, którą bardzo prywatnie lubię i mówię tutaj o serii Largowinch. E, tak, przygody, kobiety, szalone wręcz niekiedy mm, kaskaderskie wyczyny, które musi przeżyć nasz bohater, ale też oczywiście i wiele innych rzeczy. I pomimo faktu, że seria no już troszeczkę tych lat na karku na pewno ma, niemniej widać, że ona w pewnym sensie oszukała swój czas. Nie zestarzała się źle, wręcz przeciwnie. Wygląda naprawdę bardzo dobrze. Są tutaj dłuższe oraz krótsze historie.
Natomiast każda z nich daje nam satysfakcję. Przede wszystkim ważnym, istotnym elementem tutaj jest to, że dostajemy tutaj no, taki ciąg tych wszystkich przyczyniowo-skutkowych rzeczy, jakie miały miejsce, bo każda historia opowiada no, w głównej mierze już zupełnie coś innego, ale cały czas gdzieś znajdujemy ten wątek, który można zaczepić, poprzedzający wydarzenia właśnie z tego, co się wydarzyło w tym następnym tomie. I to jest bardzo fajne. Widać też troszeczkę taką minimalną, ale jednak ja bym powiedział trochę ewolucję artysty, jeżeli chodzi o sam styl rysowania. I fabularnie właśnie wspólnie z tym, co dostajemy wizualnie, tworzy to bardzo fajną taką całość. Zaskoczyłem się tym komiksem. Powiem szczerze, że miałem względem troszeczkę niego oczekiwania, byłem jego ciekawy, ale sama historia poprzez to, co nam daje, zarówno od jednej, jak i drugiej strony, daje tą satysfakcję, bo pojawia się tutaj wiele elementów, choćby nawet grozy, horroru, który tu właśnie w tej historii możemy zobaczyć i to jest troszeczkę wyżej pod pewnymi względami, aniżeli wspomniany Largo. Wizualnie przede wszystkim warto wspomnieć, że prezentuje się to lekko oldschoolowo, ale też komiks, tak jak wspomniałem, troszeczkę oszukuje swój czas. Do tego stopnia, że kiedy czytamy go, absolutnie nie mamy poczucia jakiegoś zawiedzenia, bo to wszystko, co możemy tutaj zobaczyć wizualnie, naprawdę jest fajne. Kolory są lekko stonowane, nie są takie uderzające jak przy niektórych seriach, czy nawet w samym właśnie Largo Winchu. Daje to troszkę taką może, nie wiem, takie wrażenie właśnie lekko starszego tytułu, ale to mimo wszystko jest no, błędne, bo on, tak jak mówię, prawie się dla mnie nie zestarzał. Jeżeli ktoś by powiedział, że to zostaje wypuszczone współcześnie, ja bym nie miał do tego żadnego, że tak powiem, z tym może problemu. I to jest właśnie fajne. Przede wszystkim właśnie ta strona wizualna, która jest zawsze dla mnie ważna. Przyjemna, ładna kreska z ciekawymi do tego kolorami, które idealnie pasują i odpowiadają tym wszystkim wydarzeniom, jakie mają miejsce. Styl przede wszystkim tych twarzy, do których często wracałem, też prezentuje się fajnie. I tutaj nawet te kobiece, które ja zawsze zgłaszam chęć podziwiania jako facet, też są dla mnie zwyczajowo miłe dla oka. Więc tutaj nie możemy jakoś się do tego czepiać. Oczywiście na pewno znajdą się osoby, które po prostu będą narzekać, powiedzą, że to nie jest ich styl, bo preferują jakiś inny. Okej, ja też mam wiele stylów, które preferuję. Oczywiście zawsze to będę mówił z Jimem Lee na czele. Niemniej potrafię docenić kreskę, która jest dla mnie przyjemna i akceptowalna w pełni. I taką właśnie dostaję w tym tytule. Natomiast jeśli chodzi o samą tą historię, fabułę, to co wspomniałem, plus warto dodać, że nasz bohater tutaj ma absolutnie różne przygody, właśnie nawiązujące troszeczkę tym szaleństwem Largo Wincha, ale zawsze gdzieś tam z pozytywnym zakończeniem. Tak jak wspomniałem, groza, szalona starsza pani, nawet rola w filmie, podróż do różnych zakątków świata, lot balonem, czy choćby nawet po przegranej konfrontacji, ja to <laughs> mówię, karcianej, stać się no, w pewnym sensie nagrodą. Nie będę wam zdradzał, o co chodzi. No i ostatni tytuł finalny, który dość specyficzny, właśnie o tym tutaj teraz mówię, który nie do końca bym powiedział nam wyjaśnia faktycznie, jak było. Daje troszeczkę takie znaki zapytania i to jest przyjemne. A sama końcówka mega mnie zaskoczyła i troszeczkę przewróciła do góry nogami to wszystko, co do tej pory wiedziałem. Czy to faktycznie tak było? Czy bohater jest prawdziwy? Czy tak to miało być od początku? A może wyszło w trakcie pomiędzy naszymi artystami, którzy umawiali, omawiali to wszystko, co się wydarzyło. Naprawdę duże zaskoczenie i dużo pytań, które musimy też niekiedy sobie sami gdzieś tam na nie odpowiedzieć. To było bardzo fajne w tym wszystkim. I finalnie ten komiks pozytywnie odebrałem z takim małym niedosytem, że to już gdzie jest to troszeczkę mylne, bo czyta się go naprawdę długo. Jest sporo tekstu i naprawdę trzeba się przy nim, no może nie nagimnastykować, bo to jest złe określenie, ale spędzić tego czasu. Jeśli chodzi o dodatek, bardzo fajne, wiele rzeczy, których o naszym bohaterze trzeba wyjawić. Nie można, oraz kilka, które można. Fajnie naprawdę to zostało napisane. Oraz te dodatkowe dwie strony szkiców, gdzie wyjaśniane jest, co się tam znajduje i jak było. Tu w ogóle oto świetna jest ta grafika, jako całość prezentuje się. Naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Także kolejne dobre zaskoczenie, jeżeli chodzi o tego wydawcę. Super. Wam oczywiście polecam, bo jeśli mówię, lubicie Largo Wincha, na pewno znajdziecie tutaj coś dla siebie. To jest ta pierwsza myśl, która gdzieś tam mi przychodzi. Więc gdybyście mieli ochotę, na dole oczywiście w opisie tego filmu znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie sobie nabyć. Zachęcam Was do tego. Tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Tymczasem cóż, widzimy się w kolejnych materiałach.